No.
Kupić mleko, synek.
Dobrze, tato. Już idę. O kurczę. Oj. Tato?
Kupiłeś mleko?
Tato, co ty tu robisz?
Kupiłeś czy nie?
Nie.
A masz, synek.
Tato, nie zabij. Tato, gdzie jest? O, dobra. O, cukierek. O. Nagrywam? Kurczę. Ja się zmniejszam. Co się dzieje? Tato? Możesz włączyć.
Dobre, tutaj są już promocje. Gdzie synek? Gdzie synek jest? O kurna, synek tu jest. Prawie bym cię nadepnął.
O kurczę, muszę biegnąć. Cukierek. Tato, nie zabiję.
Co ty robisz tu, synek?
Ja znalazłem cukierka, który mnie zmniejszył. I ty mnie wyrzuciłeś normalnie.
O ty gnoju.
O! O. O. Przyszedłem z sklepu. Kupiłem tam dużo czego. A gdzie ojciec? Co ty tutaj robisz?
Ojciec pojechał na delegację na miesiąc i ja miałem się tobą zająć.
No kurczę.
I specjalnie musiałem się z roboty zwolnić. No bracie, bo napisałeś słowo portfel i tata mówi, że źle, a napisałeś dobrze i dostałeś...
Co to jest?
I dostajesz ode mnie telewizor.
Co jest?
Amazon za 2 złote. Ale działa, zobacz. Dajmy sobie meczyka.
Zbity trochę jest. Co?
Dobra. To teraz sobie pooglądajmy meczyk.
Okej. O, fajny jest, powiem ci.
Gdzie kurna mi strzelacie w te bramki? Dobra, no to...
Bracie, co ty zrobiłeś? Telewizor jeszcze bardziej złamałeś.
Nie no, jest git. Chłopie, teraz oglądamy meczyka. Trzeba jeszcze raz włączyć. Poczekaj. Bo ja mam specjalny kluczyk.
No dobrze.
Dobra, łączyło się.
Dobrze, tato.
Jaki tato?
Tato pojechał po prostu z pomieniem mam.
Dobra. O, gol jest dla nas, Essa! Gdzie mi kurna strzelacie? Austria najgorsza!
Bracie!
No, dobra, jedziemy, bracie, do sklepu.
Dobrze. Dobrze.
Samochód się zepsuł.
Za co mi to?
O nie, bracie!
No!
Bracie, co jest?
Samochód się połamał.
Serio?
Tak. Chcę na to zobaczyć. Kiedy mi kupisz PlayStation 5?
Nigdy.
Dopóki brat nie widzi, wyrzucam ten telewizor.
Wynosimy dom, tak?
Tak, tak. Dobrze, że nie zauważył, że telewizor wyrzuciłem. Dobrze. Ja telewizor w ogóle połamałem, wyrzuciłem.
A ja zabieram nam krzesło.
Dobra. No to. No to. No to. Bomba!